Z Ewangelii według świętego Mateusza. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Bardzo często o tych trzech magach mówi się mędrcy. I to dowodzi, że to byli ludzie, którzy próbowali poznać świat, poznać rzeczywistość. To byli ludzie, którzy także Boga próbowali poznać, zrozumieć, odkryć. Badali pisma, badali proroctwa, żeby dowiedzieć się czegoś o Bogu. Kiedy jednak dowiedzieli się czegoś o Jezusie Chrystusie, to ta wiedza przestała im wystarczać. Oni przecież mogli zostać w swoich domach i zapisać w mądrych księgach: oto narodził się Zbawiciel świata. Wiemy o tym, bo zbadaliśmy i dowiedzieliśmy się. Ale nie zrobili tak, dlatego że zrozumieli, że wiedzieć coś o Bogu to za mało. Być religijnym, wyznawać jakąś religię, wierzyć w cokolwiek to za mało. Dużo ważniejsze jest, żeby Boga spotkać i to spotkać osobiście. I dlatego nie wystarczyła im ta wiedza, że narodził się Mesjasz i ta wiara, że Jezus Chrystus jest Mesjaszem. Oni potrzebowali osobistego spotkania. Chcieli sami oddać Mu pokłon, chcieli Go zobaczyć, chcieli Go przytulić, chcieli oddać Mu część swojego życia, swoją podróż, swoją obecność. I tak samo jest z naszą wiarą i z naszą wiedzą o Piśmie, o Piśmie Świętym i o Panu Bogu. To za mało. Potrzebujemy prawdziwej relacji z Bogiem. A tą relację z Bogiem można osiągnąć tylko przez obecność, przez bliskość z Panem Bogiem. Dlatego naśladujmy trzech mędrców także w tym, żeby wyruszyć jak trzeba to na koniec świata, na koniec swojego czasu, swojego życia, swojego wysiłku, na koniec swoich możliwości, żeby spotkać Boga, bo e, jedyne, czego w życiu potrzebujemy, to relacja z Bogiem, osobiste z Nim spotkanie. Do zobaczenia jutro.